Cześć moi drodzy, ja jestem Mac, a to jest kolejny odcinek z gry Gothic 2 Noc Kruka. I dzisiaj od razu wam mówię, że wyruszymy... Chwileczkę, tylko zmienię sobie zbroję. I od razu wam mówię, że dzisiaj wyruszymy sobie na spotkanie z wielkim duchem, który był kiedyś tak naprawdę tutaj wodzem i jego imię brzmi Quarhodron, więc dzisiaj, moi drodzy, z nim sobie porozmawiamy. No i może niedługo w końcu już będziemy w siedzibie Kruka, dlatego że on nam niestety uciekł we wczorajszym odcinku. No i tak, ja zanim tam dojdę, to troszeczkę sobie pozabijam tutaj stworzeń, dlatego że chcę wybrać tą ścieżkę do niego, do tego Quarhodrona, ale szczerze mówiąc nie pamiętam za bardzo dokładnie, gdzie siedziba Quarhodrona się znajduje, więc liczę na takie, wiecie, wyrazy zrozumienia, dlatego że no wiecie, no świeżemu jest ciężko znaleźć jakieś miejscówki tutaj, a ja za bardzo nie rozpoznaję tego światu, tych okolic, więc może ta ścieżka do tego Quarhodrona trochę trwać. Jednak postaram się to zrobić jak najszybciej. Gdy nie będę miał na swojej drodze żadnych stworzeń, to na pewno będzie szybciej. No i zobaczcie, że naprawdę tutaj tego jest pełno. Dobrze, polny pełzacz, walczymy z nim, świetnie. Okej, schodzimy niżej. Tu już nic nie ma chyba, tam coś jest jednak. Ale chwileczkę, bo tutaj mamy takie ciekawe budynki. Może coś w nich się znajduje. No, tutaj jest wejście bynajmniej. Oj, trzy polne pełzacze. Ciężko z tym cholerstwem walczyć jest, bo to tak odchodzi nam. Dobrze, jeden nie żyje. I drugi. A trzeci jest tam. Pięknie. Świetnie. Co my tutaj mamy? Nic specjalnego w zasadzie. Dobra. Więc okej, lecimy dalej, moi drodzy. I mogę wam powiedzieć, że wiele ludzi na pewno ma problemy z tym Quarhodronem, dlatego że bynajmniej z tego, co ja pamiętam, Quarhodron zadaje nam od groma pytań, na które musimy odpowiedzieć w sposób taki pozytywny. Bynajmniej tam są chyba 4 warianty odpowiedzi na każde pytanie. No i my musimy oczywiście wybrać ten odpowiedni wariant.
No i nawet zgadując, moi drodzy, jest ciężko natrafić na odpowiednie pytanie, dlatego że, no wiecie, szansa, prawdopodobieństwo jest bardzo małe, żeby tak losowo natrafiać na odpowiedzi i akurat może cudem natrafimy, ale to jest małe, bardzo małe prawdopodobieństwo, dlatego że tych pytań jest chyba z 8 albo 7, coś koło tego, bynajmniej z tego, co ja pamiętam. No i mam nadzieję, że mu ładnie dzisiaj odpowiemy, ale z tego, co też wiem, na te jego pytania można także, na te pytania jego można znać odpowiedzi, dlatego że będąc w bibliotece uczonych, nie wiem czy wiecie, ale tam byłem niedawno, znaczy niedawno, no w poprzednich odcinkach, Biblioteka Uczonych znajduje się, moi drodzy, w kanionie i tam znajdują się różnego rodzaju pulpity, wiecie, takie regały jakby z książką. No i te pulpity musimy przeczytać i tam będą właśnie wzmianki na temat prawidłowych odpowiedzi dla naszego Quarhodrona. Oj, oj, orków mamy tam. Dobra, uciekamy na razie. Weźmy może ich pojedynczo. Jednak najpierw brońmy się ucieczką i powalczymy z nim, tak wiecie, z każdym po kolei. Jednak ja, żeby to przyspieszyć, może użyję jakichś czarów. Mam ich od groma tutaj. Sprawdźmy, oczywiście, sprawdźmy. Co my tutaj mamy? Nie wiem, który wybrać, <laughs> szczerze mówiąc. Mała burza ognista, tu mamy dużą burzę ognistą. Nie mogę tego czaru użyć niestety. Duża burza ognista. Oj, ten czar jest fajny. Dobrze, widzę, że ten jest nawet fajny czar. Użyjemy tego pioruna kulistego oraz gejzera. Co wy na to? 5 i 6. Dobrze, najpierw piąteczkę wyjmiemy. Już fajnie w łapie wygląda, co nie? No i od razu wam mówię, że ten odcinek będzie równie ciekawy jak i wczorajszy. No bo będzie się działo, a tym bardziej, że to są takie misje, no misje główne, jeśli chodzi o sam dodatek. Dobrze, zapiszmy grę. Tak wiecie, żeby nie zginąć z ręki orków. Już na mnie idą dziady. Oj, oj, ten czar ładuje się. Czy on oberwał w ogóle? O, chyba nie. Au. Nie wiem, czy trafiłem w ogóle w tego orka. Kurczę, szkoda. Dobrze, może weźmy, spróbujmy powalczyć z jakimś orkiem. Przynajmniej, żeby fajnie by było, jakby na nas jeden poszedł. No zobaczcie, idzie dwóch na nas, no kurczę mole. Nie podoba mi się to, szczerze mówiąc. No dobrze, tamten się zaklinował. Dobrze to wróży. Okej, zapiszmy grę. Zapiszmy grę i będziemy teraz walczyć tylko i wyłącznie z jednym orkiem. Nawet many nie mogę sobie uzupełnić, bo nie mam kiedy. Dobrze, ale walczymy może z nim, może dam radę. <clears throat> Z tamtymi bandytami dawałem, to kurczę, z orkiem bym nie dał? O, ładnie, ładnie idzie nam.
Starajmy się bronić te ataki. Obraniać przed tymi atakami. Właśnie tych ciosów trzeba, takich kombosów u orka trzeba unikać. Nie, już prawie. Wow, pięknie. Nie było łatwo, bo <laughs> mam praktycznie nic życia. Dobrze, zmiksturujmy się jak najszybciej. Mamy pełnię życia i jeszcze może wypijmy pełnię many. Okej, i teraz użyjemy czaru o nazwie Gejzer. Coś mi się zdaje, że dwie sztuki takiego gejzera wystarczą, żeby takiego orka zamordować. Więc postaram się rzucić jak najszybciej dwa czary i no i fajnie jakby umarł. O, gra mi się znowu przycięła, mój tradycyjny crash. Wiecie co? Ja zapiszę grę na szybkiego. Wtedy się ekran troszeczkę rozjaśni. Miejmy nadzieję. I wczytam może jeszcze. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Bo tutaj taki jest jakby za jasny. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się dziwnie dzieje. No i tak, tutaj był jeden ork, no i miejmy nadzieję, że więcej ich nie będzie, chociaż coś czuję, że na pewno jeszcze paru spotkamy. Okej. Nie wiem, czy ten sam kolor jest tutaj ekranu, ale można powiedzieć, że tak. Gdzie jest ten ork? Tutaj. Uwaga. Fajny ten czar jest, świetny. Aj, do końca nie zginął. Jednak. Gdzie on jest? O, pięknie. Z tym problemów nie mieliśmy, jak sami widzieliście. No i okej, postarajmy się zabić jeszcze tamtego orka, bo widziałem, że jeszcze taki jest. Jakiś fajny czar, który zadaje dużo obrażeń. Ten jest fajny, lodowa lanca. Ork wojownik. Uwaga. Może podejdźmy bliżej. 100 obrażeń. Jak fajerwerki! <laughs> Jeden czar poszedł w zapomnienie, szczerze mówiąc. Ja odejdę troszeczkę od tego orka. Dobra, tyle wystarczy. Pięknie. Oj, świetny czar, jakbym miał taki cały czas do dyspozycji, to by mi się tutaj pięknie grało. Dobrze, życie. No i może mana jeszcze, co by na to. Pięknie. Dobrze, lecimy dalej w takim razie. Trzech orków zabitych, więc ścieżka jest wolna, czyli ten most. No i tutaj tak naprawdę, moi drodzy, zaraz powinien być ten quarhodron. On gdzieś w tych skałach tutaj siedzi. Eremita.
Przynajmniej tak mi się wydaje, że tam jest jego ten grobowiec. Eremita. Kto to jest? Jakiś golas.
Co tutaj robisz?
Co ja tutaj robię? Do diabła, co ty tutaj robisz? Osiedliłem się w najbardziej odosobnionej części wyspy, ponieważ potrzebowałem trochę spokoju. Wojna domowa, nachalni bandyci, hordy orków u progu mego domu. To nie dla mnie. Już nie. Miałem dość tego całego szaleństwa. Jest tu trochę orków, ale wcale nie tak dużo. A innych ludzi? Chwała niech będzie Innosowi, ani widu, ani słychu. Aż do dzisiaj.
Jakiś kurde dziwak.
Szukam kamiennych tabliczek. Nie znalazłeś może jakichś?
No cóż, znalazłem. Ale nie oddam ci. To jedyne, co mam tu do czytania. Nie rozumiem jeszcze wszystkiego, ale potrafię rozszyfrować większość z nich.
No i? Jak się żyje jako wyrzutek?
Wszystko zrobiłem sam. Moją broń, narzędzia, szałas, po prostu wszystko. A przybyłem tu nie mając nic, oprócz dobrego humoru. Jednak czasami...
Tak?
Czasami żałuję, że nie wziąłem żadnych ubrań. Nie mam pojęcia o tkactwie czy wyprawianiu skór. A noce w tej części wyspy nie są szczególnie ciepłe.
<laughs> Okej.
Mam dla ciebie jakieś ubranie.
Serio? Dawaj, zobaczymy, czy pasuje.
Daj średnią zbroję piratów, daj zbroję wodnego kręgu. Nie wiem co dać, szczerze mówiąc. Średnią zbroję piratów może, co wy na to?
Jak ulał! Jak mógłbym ci się odwdzięczyć? Całe złoto oddałem piratowi za transport. Mogę ci dać parę starych kamiennych tablic.
U.
Masz, weź je. Zawsze mogę znaleźć więcej.
No to są stare kamienne tablice.
No i? Jak się żyje?
Aha, to było już.
Jakoś, mając te...
Dobrze, dobrze. Zobaczmy, co za tablica on nam dał, ale to są chyba te zwykłe, stare, kamienne tablice. Chociaż nie, kamienna tablica zręczności 3 mamy. Zręczność plus 6. Dobra, świetnie. Może być. Czekajcie, zajdę tu? Chyba zajdę. Tutaj chyba też. Dobrze i zobaczcie, co tam jest w ogóle. Dobra, pójdziemy tam kiedy indziej. No i zobaczcie, że tutaj powoli właśnie zaczyna się teren tego całego Quarhodrona, bo ten teren jest taki tutaj charakterystyczny. Co chwilę jest jakaś górka, jakaś ścieżka. Wszystko jest takie poplątane. No i musimy tutaj na lewo pójść, z tego co mi się wydaje. Tutaj do góry.
No i tak mi się wydaje, że tutaj ten quarhodron siedzi, moi drodzy. Nawet zobaczcie, że jest taka dosyć charakterystyczna krypta w tym miejscu. Więc jak dla mnie, on tutaj na bank siedzi. Dobrze, wejdźmy do tej krypty. Nie wiem, czy mam się bać, czy co. Ale my tutaj kiedyś byliśmy. Tutaj był troll i pełno chyba goblinów. Nie, harpii tutaj było pełno. Dobrze, co my tutaj mamy w środku? Coś się błyszczy. O mój Boże. Chwileczkę, może wezmę, włączę światło, żeby wam to lepiej pokazać. Wy to widzicie? Mamy tutaj magiczną kuszę z magicznymi bełtami. Chwileczkę, weźmy wszystkie. Jeszcze jakiś pierścień leży. Magiczny bełt. Świetnie. Okej. I teraz musimy założyć... I teraz może załóżmy tą kuszę na plecy. Wow, świetnie to wygląda i zobaczcie, że obrażeń ma ta kusza aż 200. Jednak jest jeden minus. Możemy tylko strzelać z magicznych bełtów, mi się wydaje, których <laughs> mamy tylko 10 sztuk. O mój Boże. No dobrze, cóż, niech nam to wystarczy. Przynajmniej możemy ją nosić dla piców, fajnie wygląda. No chyba, że coś później... Chyba, że później tą kuszę można jakoś przerobić na zwykłą. Nie wiem, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. I teraz pytanie, jak przywołać Quarhodrona, o ile to jest w ogóle to miejsce, ale raczej tak. Aha, tutaj był jeszcze pierścień. Podniosłem go? Rębiczerp. Podniosłem ten pierścień, właśnie nie pamiętam już, ale nie ma go tu, czyli chyba tak. Co to za pierścień? Sprawdźmy, czy jest w ekwipunku coś charakterystycznego. Rzeźbiony pierścień to raczej nie. Ten raczej też nie, ten też nie. Chyba też nie. Zdolności. Do zdolności. Okej. Magicznego pancerza. Symbol wodnego kręgu, czyli nic szczególnego, szczerze mówiąc, ten pierścień. Okej, więc w takim razie, czy mamy jakiś list, który służy do przywołania tutaj tego całego Quarhodrona? O jest, przywołanie Quarhodrona. Za pomocą tego zwoju możesz przywołać Quarhodrona.
Igoriat Toru, przyzywam cię, Quarhodronie, pradawny przywódco kasty wojowników.
Wow, i zobaczcie, że jest tutaj. Trochę przezroczysty typ, ale okej. Quarhodron, porozmawiajmy z nim.
Dlaczego zakłócasz mój spokój, strażniku? Powiedz mi, z czym do mnie przychodzisz?
Wow, ten głos, masakra, nie? Jak z jakiegoś horroru. Kraje rozdzierają trzęsienia ziemi.
Kraj rozdzierają trzęsienia ziemi. Jeśli czegoś nie zrobimy, cała wyspa zostanie zatopiona.
Nic już nie możemy zrobić. Na Jarkendar spadł gniew Adanosa, który zniszczy wszystkich Niewiernych.
Pozwól mi wejść do świątyni Adanosa.
Świątynia ma pozostać zamknięta na całą wieczność. Tak zdecydowała Rada.
Ktoś dostał się do świątyni Adanosa.
Niemożliwe. Sam zablokowałem bramę. Nie można jej sforsować.
Czyżby? Wielka mądrość starożytnych musi cię przytłaczać.
Człowiek twojej pozycji nie może się tak do mnie zwracać. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że nie jesteś tym, za kogo się podajesz. Jeśli naprawdę potrzebujesz mej pomocy, będziesz musiał udowodnić swe intencje. Odpowiedz na moje pytania, abym miał pewność, że nie wyjawię tajemnic obcemu.
Zadawaj swe pytania i zobaczcie, że tutaj mamy ten taki mały haczyk, moi drodzy. On będzie nam teraz zadawał pytania, dokładnie nie wiem ile ich jest, ale z 7, z 8 pytań. No i na wszystkie musimy odpowiedzieć prawidłowo. I tak, od razu wam mówię, że szczęście tutaj nam nie pomoże, dlatego że jest bardzo małe prawdopodobieństwo, żeby klikając byle jak natrafić na odpowiednie pytanie. Jednak można na te pytania prawidłowo odpowiedzieć, bo możemy znać odpowiedzi na te pytania. I nie wiem, czy wiecie, ale ja już to chyba mówiłem w tym odcinku, albo i nie, już nie pamiętam, ale w kanionie znajduje się biblioteka uczonych, czy coś takiego, w kanionie. I tam znajdują się właśnie pulpity, takie wiecie, regały z książek. No i czytając te pulpity możemy się dowiedzieć właśnie na temat tych pytań, które zadaje nam teraz quarhodron. Dobrze, posłuchajmy pierwszego pytania.
Zadawaj swe pytania.
Jestem Quarhodron, dawny generał Jarkendaru. Przebudziłeś mnie. Do której kasty należysz?
Dobrze, i on nas pyta, moi drodzy, do której kasty należymy i musimy dać teraz, moi drodzy, opcję Strażnicy Umarłych.
Strażnicy umarłych.
Zdolności strażnika umarłych pozwoliły ci mnie obudzić, to prawda. Jeśli naprawdę jesteś tym, za kogo się podajesz, zdołasz odpowiedzieć na wszystkie moje pytania. Za wyjątkiem jednego. Kto niegdyś bronił mieszkańców Jarkendaru przed wrogimi atakami?
No i zobaczcie, że ile tutaj mamy opcji w zasadzie. No i prawidłową odpowiedzią jest kasta wojowników, moi drodzy.
Kasta wojowników.
Kto może wydać mi bezpośredni rozkaz?
Bezpośredni rozkaz może dać mu kapłan, kapłani.
Kapłani.
Kto jest odpowiedzialny za zło, które na nas spadło?
To jest to samo, co w drugim pytaniu, moi drodzy, odpowiedź kasta wojowników.
Kasta wojowników.
Kto ma decydujący głos w Radzie Pięciu?
W Radzie Pięciu decydujący głos mają uczeni, moi drodzy.
Uczeni.
Kto łagodzi cierpienia i opiekuje się chorymi?
Tutaj można nawet się domyśleć, moi drodzy, że uzdrowiciele.
Uzdrowiciele.
Kto zamknął portal, by uchronić ludzi przed złem?
A to, moi drodzy, cholera wie. <laughs> Czyli skąd mam to wiedzieć?
Nie wiem.
Dobrze, ufam ci i udzielę pomocy.
Dobrze, zażądaj klucza do świątyni. Od świątyni.
Jakiś parszywy drań dostał się do świątyni Adanosa. Jeśli natychmiast nie wpuścisz mnie do świątyni, rozpęta się tu piekło.
Niemożliwe! Najwyższy kapłan Kaldimon i ja jesteśmy jedynymi w Jarkendarze, którzy wiedzą, jak otworzyć portal w świątyni Adanosa.
Cóż, wygląda na to, że ten Kardimon się wygadał. Powtarzam, brama została otwarta. Widziałem to na własne oczy.
Dobrze, słyszę prawdę w twoim głosie. Nie będę już wątpić w twe słowa.
Mam nadzieję.
Weź zatem słowo, które otworzy ci przejście. Zapisane jest na tej kamiennej tablicy. Wypowiedz je przy zamkniętej bramie świątyni, a stanie ona otworem. Mój czas dobiega końca. Nie mogę ci więcej pomóc. Ale strzeż się. Pamiętaj o komnatach Adanosa, albo spotka cię pewna śmierć.
Zaczekaj, o co chodzi z tymi komnatami?
Gasną me siły. Żegnaj. Spotkamy się ponownie w krainie umarłych.
I co, będzie teraz gasnął quarhodron, czy nie? No już jest w ogóle taki zgaśnięty. O, poszedł. Wow. Dobra. Jedynie... O, kuferek mamy, chwileczkę. Co tu jest? Kamienna tablica zręczności. Zręczności, to mnie mało interesuje ta zręczność. No ale cóż, biorę oczywiście. Nauczmy się jej. Dobrze. I tutaj mamy kamienną tablicę Quarhodrona, klucz do świątyni Adanosa, to jest, moi drodzy. Więc tak, ja tą kuszę raczej zdejmę, chociaż ona epicko wygląda, jak mam być szczery. No i tak, pierwsze teraz co zrobimy, moi drodzy, to udamy się do magów wody i poinformujmy ich co nieco na ten temat. No i tak naprawdę wystarczy teraz pójść do świątyni Adanosa, do tego miejsca, gdzie są bandyci, i tam wypowiedzieć te słowa, które są napisane na tablicy Quarhodrona. No i wtedy miejmy nadzieję, że komnata nam się otworzy, no i w końcu spotkamy kruka. Wtedy coś czuję, że no będzie niezła jadka, niezła bitwa. Ja tutaj teraz szukam teleportu, moi drodzy, do tego całego naszego obozu, gdzie są magowie wody, jednak coś nie mogę go znaleźć. Nie pamiętam, gdzie to było. O, tutaj, tutaj, świetnie.
Tu, o. Dobra. Nie wiem, do kogo pójść, ale najbardziej rozsądnym człowiekiem wydaje mi się Saturas. Gdzie on jest? Cholerka jasna, tutaj chyba. Jest Saturas.
Hej, ty! Problem z bramą u wejścia do świątyni został rozwiązany.
Duch przemówił?
Tak.
Wiesz, jak dostać się do świątyni?
Tak. Zdradził też, co się w niej znajduje. Mówił o potężnym mieczu oraz o komnatach Adanosa.
Na Adanosa. Jak mogliśmy być tak krótkowzroczni? Wskazówki w tych dokumentach. Tym mieczem może być jedynie szpon Beliara. Musimy jak najszybciej przejść przez komnaty i zdobyć tę broń.
Czym są komnaty Adanosa?
Czym są komnaty Adanosa?
Wiem, że brama ma tylko przeszkadzać w wejściu do świątyni. Jednak w środku są trzy komnaty, które powinny zatrzymać każdego intruza. Kluczem do nich są kolorowe relikty budowniczych. Jeśli zdobędziemy wszystkie relikty i rozwiążemy ich zagadki, będziemy mogli dostać się do sanktuarium świątyni. Nie wiem, czy Kruk rozszyfrował sekrety świątyni. Jeśli tak zrobił, to mamy duży problem.
Co to za szpon Beliara?
To wcielenie zła. Beliar stworzył ten miecz własnoręcznie. Każdy, kto nim włada, posiada potężne narzędzie zniszczenia. Im silniejszy jest właściciel broni, tym większa moc szpona. Jedynie ktoś wielkiego ducha i silnej wiary może oprzeć się jego mocy. To jasne, dlaczego budowniczowie odcięli od świata tę dolinę. Przynieśli to narzędzie zła do swojego miasta i ulegli jego czarowi. Chciwość sprawiła, że ci aroganccy głupcy pozabijali się nawzajem. Na tym się nie skończyło. Gniew Adanosa przetoczył się po całym kraju i wszystko zatopiło morze. W rzeczy samej twórcy portalu dobrze zrobili, ukrywając te rzeczy przed resztą świata. Cóż za tragiczny koniec tak wspaniałej kultury. Teraz rozumiesz doniosłość swojej misji? Kruk jest silnym wojownikiem, zaślepionym żądzą władzy. W jego ręku szpon stanie się narzędziem zniszczenia. Nie wolno mu dostać tej broni. Inaczej czeka nas zagłada.
No okej, a jeśli chodzi o te relikty, moi drodzy, ich na razie wszystkich nie mamy.
Niech cię chroni Adanos.
Dobrze, moi drodzy, więc dużo się działo w tym odcinku. No i praktycznie tak naprawdę dodatek dobiega końca. Jedynie musimy tutaj zwiedzić jeszcze parę miejsc w Jarkendarze, żeby odnaleźć te relikty. To jest pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, a następnie pójść do świątyni Adanosa, tam gdzie znajdował się kruk.
Czy tam Beliara, już nie wiem. No i wtedy będziemy mogli się, moi drodzy, tam do niego przedostać. No i jak to się zakończy, to dokładnie nie wiem. Ale żeby was przytrzymać troszeczkę w tajemnicy, ci co nie wiedzą oczywiście, to ja proponuję, żeby kolejne odcinki były troszeczkę z samego Gothica dwójki, czyli bez dodatku. No i oczywiście zajmiemy się wykonywaniem głównych misji, czyli coś czuję, że jutro możecie się spodziewać, moi drodzy, paru odcinków, znaczy jutro, jednego odcinka możecie się spodziewać, ale w miejscu zwanym Górniczą Doliną. Dobrze, więc w tym odcinku, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli się film wam spodobał, to serdecznie zapraszam do lajkowania oraz komentowania jego. No i serdecznie też zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Okej, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!